Stanach Zjednoczonych czekamy, aż dym trochę zejdzie. No nie sądzę, by chłopaki powinni tak palić opony, ale zaraz wznawiamy rywalizację, ale wracając jeszcze do Kuby Króla, sędziowie tutaj położyli szczególny nacisk na jego świetną linię w pierwszym przejeździe, gdy uciekał, było wiecie, że to była linia niemalże perfekcyjna, natomiast linia zachowywana nie była tak dobra. I dlatego Więcej, ależ jest prędkość! I Piotrek niesamowicie szybki, Rastislav Radachowski tnie mocno do środka. Zawodnika z Ukrainy. Rastislav Radachowski ciągle tnie do środka, ale nie potrafi nadążyć. Piotr Więcek dwadzieścia trzydzieści procent szybszy. Co się tutaj dzieje? Wielkie, wielkie brawo! Na takim torze, gdzie te prędkości relatywnie są niewielkie.